Nieładnie jest mnie bić, to jest niemiłe.
Dobra, tu jest duża fala minionów.
No dobra.
Spoko, tam idzie chyba ten Shaco.
O, zginął. O nie, biją Lux.
Jeszcze tylko 600 kasy.
Dlaczego? Kurde. <laughs> Zaraz, za ile to mogę sprzedać? Mogę to sprzedać za 200. A to potrzebuję za 1600. To mi się nie... <laughs> No nie. Niezbyt. No to ci nie wyszło. <laughs>
Wiem, ale ich trochę odgoniłem.
No to jest raczej taka totalna wtopa.
No to brak tanka się...
Wręcz bym powiedział epicka. Znaczy no epicka to nie, epicka by była, jakbyśmy już dawno temu przegrali. O, ja mogę się tu... Chyba przeteleportowanie tu to był zły pomysł. Ojej, jak dobrze Sona użyła ulti, bo myślała, że tu wskoczę. <laughs> No zabijcie ich, co? Ja nie chcę znowu zginąć, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć.
Spoko, ja zginąłem.
Tyle dobrze.
No, ten Panteon mocny jest, niestety.
O, nie.
O, tu mamy szansę, może tu coś wyjdzie.
Jak na razie to Shaco coś próbuje zrobić, ale mu nie wychodzi. Ja też myślałem, że mi się uda ta akcja, a nie wyszła. Shaco zginął. No to była bardzo, znaczy była, jest bardzo słaba gra.
Troszkę brak nam takich nuków, mam wrażenie. Typowych.
Znaczy jestem w stanie dużo zrobić, tylko że mam totalnie taki randomowy build przedmiotów.
I'm listening.
Bo nie wiem dokładnie, co robić i dlaczego. I po co i w ogóle. Teoretycznie powinienem wszystko pakować w siłę magii, ale nie da się.
Don't make me beg.
Jakiś armor by się przydał na tego. Przyda się.
No mercy.
Oj, tu, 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 tu.
No ja wiem, że tam są ludziki, tylko że ja nie mam HP nawet.
Say please.
Ja się boję tak trochę skakać tam samemu.
As you wish.
Ajajaj.
Sona.
No nie, i mam silensa. No i zawsze tak to się ten... Ja skoczę, wy jesteście daleko. <clears throat> O, tu Panteon doskakuje. Zabija tego. On ma Bloodthirst. No. To już jest takie niezbyt przyjemne. Well, no chance, fat punt. No. Trochę w tym jest prawda, ale... O, uciekasz. Uciekasz sobie przez lasek. Tak może w tym lasku się uda. Mhm. No i po tobie. Albo i nie. No, po tobie już.
Hmm.
Zbyt dużo lasków przetestowałeś.
Nie.
Of course.
O, tam są te.
I'm listening.
I... No dobra.
Surrender to me.
Okej, w tej postaci jest fajne to, że tak naprawdę po pewnym czasie ciągle ma się manę.
You found me beautiful once.
Czemu nikt nie wybrał tanka? Bo ja chciałem tą postacią zagrać. Ten jeden, jedyny raz. Nie.
No.
Kurde, i oczywiście nikogo nie trafiłem.
Don't be coy.
Okej, widzę, że to mi się nie podoba, bo ona ma za mały zasięg tego ulti.
O fuck. Świetnie. Bomba. O, Kyle rzucił tarczę na Panteona i dupa.
No, ale Kylie zginął. Znaczy Kylie zginęła. Panteon też zginął.
To nic z rachunku nie dało. No, dwukrotnie mają więcej killi praktycznie od nas. Prawie dwukrotnie.
No. <laughs> Coś w ten deseń. No cóż, jak to mówią mi się pysie. Wow. Tutaj przyjeżdżam sobie mana. Fajnie. Taki błąd graficzny. <laughs> Ciekawe. Dobra.
Don't make me beg.
O nie, nie, nie będę mieć kasy, no to dobra. Chyba czas się poddać.
Chyba nie.
Of course.
Niestety to była porażka, przyznaję się.
Say please.
Z gorszych sytuacji już wychodziliśmy kiedyś.
No dobra, tylko że postaciami, którymi potrafimy, znaczy wróć, postacią, którą potrafiłem grać, na przykład Master Yi, a nie kurde wijącą się żmiją.
Albo biją Barona, albo tu idą.
Biją Barona.
Zostawili go.
Dobra, cofam się do bazy. Roll TF ulti, Remus Libanik.
You're no fun.
Biegnę. Może coś zdziałam.
Backdoor?
No. Ramus zginął. Co jeszcze tu obrywa? Kayle obrywała. No, Kayle zginęła. No tak, ale super. Nie, to jest... Ja się poddaję niestety. Ej, czemu? Mati, wołtowałeś na tak czy na nie?
No nie.
Ej, czemu? To już jest przegrana. Niestety. Już to widać. Pierwszy raz od dawien dawna przyznaję się do tego, że to już nie ma wyjścia żadnego.
No bez tanka jest trochę ciężko w późniejszych częściach gry.
Zwłaszcza, że ja najbardziej fidowałem. Widzisz? Ej, czy oni <laughs> Ej, czemu nie surrenderowali? Powinni. O kurde, ale fajna fala minionów.
Tell me everything.
Ogólnie jej czary są silne, jak widzę. To nawet bardzo silne, bym powiedział.
I'll take care of everything.
No, a teraz musimy stać w bazie i czekać, aż nas zabiją.
No nie do końca.
As you wish.